Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Synergy. Ja nazywam się Jakub. W ostatnim odcinku porozmawialiśmy na temat rozmowy o problemie. Czym jest problem, jak go zaadresować, kto jest za niego odpowiedzialny, jak porozmawiać z pracownikiem na temat tego problemu i co jest istotne w tej rozmowie. Mam nadzieję, że skorzystałeś z materiałów, które były zawarte pod filmem. Co dzisiaj? Dzisiaj chciałem przejść do kolejnego etapu rozmowy, rozmowy korygującej, która jest jak gdyby następstwem rozmowy o problemie. Jeżeli wierzyłeś w to, że jedna rozmowa o problemie rozwiąże Ci problem, to cóż, byłeś w błędzie, a ja czuję się w obowiązku, żeby Cię z niego wyprowadzić. Natomiast zanim przejdziemy do schematu rozmowy, zanim przejdziemy do schematu rozmowy korygującej, myślę, że warto tutaj zacząć od pewnej rzeczy, która bardzo często ma miejsce i bardzo mocno przeszkadza w komunikacji. A mianowicie chciałbym porozmawiać z Tobą dzisiaj o tym, czym jest projekcja. Według definicji projekcja to przypisywanie innym osobom swoich negatywnych odczuć albo przekonań. Tak to bardzo górnolotnie i mądrze brzmi, natomiast żeby to przekuć troszeczkę na rzeczy realne, to wyobraź sobie, że jedziesz samochodem, śpieszysz się do, do pracy, a przed tobą jedzie tak zwany niedzielny kierowca. Czyli jedzie sobie czterdzieści na godzinę, nie możesz go wyprzedzić. No i pomyśl sobie, co masz w głowie, nie? Oczywiście nasza piękna polszczyzna się uruchamia, jaki to on nie jest, taki siaki i owaki. No wszystkie epitety, wiadomo. Trzęsie się wszystko w tobie, gotuje się, bo ty się przecież śpieszysz, a ten ba jedzie jak jakaś ślamazara. No i tym właśnie jest projekcja. Zamiast postarać się zrozumieć i zaakceptować to, co się dzieje, my narzucamy swoje negatywne odczucia, nie? Czyli jak jeździsz, nie wiem, wydrapał prawo jazdy w chipsach, tak? I tym podobne, i tym podobne. E... Natomiast prawda może być taka, że ten człowiek właśnie, nie wiem, abstrakcyjnie wraca z, od lekarza i dostał diagnozę, że jest śmiertelnie chory i po prostu jedzie na automacie, bo myślami jest gdzie indziej, więc jedzie pomału. Albo, albo nie wiem, po prostu lubi sobie pomału jeździć, bo lubi oglądać krajobraz. A my, narzucając swój tok myślenia na tego gościa, wyzywamy go od najgorszych, zamiast starać się próbować go zrozumieć. Wiadomo, że w tej sytuacji jest ciężko, bo nie możemy z nim porozmawiać, zapytać. No chyba że ktoś jest takim ekstremalnym typem, że zajeżdża drogę, wysiada, tak, i startuje do kolesia i tam się zaczyna awantura. Natomiast przeważnie jest tak, że nie dopytujemy, tylko zostaje nam w głowie nasza wizja tego, co się dzieje, co jest błędne i bardzo, bardzo mocno przeszkadza w komunikacji.
A na pewno już bardzo mocno przeszkadza w rozmowie korygującej, ponieważ, a może zanim przejdziemy do schematu, to jeszcze drugi przykład. Wyobraź sobie, wróćmy do tematu z poprzedniego, z poprzedniego filmu, czyli mamy pana, który notorycznie spóźnia się na spotkania. No i gdybyśmy z nim nie porozmawiali i nie zapytali się go czemu, co stoi, co jest powodem tego, że on się spóźnia, to moglibyśmy wywnioskować, że na przykład ma nas gdzieś, nie interesuje go te spotkania, nie wiem, nie czuje się częścią zespołu, co może być prawdą, ale wymyślamy sobie w głowie wyjaśnienia na, na to, co się dzieje, tak? Bardzo prosta rzecz, którą możemy zrobić, po prostu się zapytać. Co się dzieje? Dlaczego tak robisz? Słuchaj, dlaczego spóźniasz się na te spotkania? Oficjalnie zadać mu po prostu normalne pytanie. Przestać się domyślać, przestać sobie pisać filmy i scenariusze w głowie, tylko zapytać się tego człowieka, co się dzieje, dlaczego on tak postępuje. Warto w tym miejscu również otworzyć się trochę i powiedzieć mu, co my o tym myślimy, co my czujemy przede wszystkim. Używajmy komunikatów typu ja. O tym oczywiście nagramy osobny odcinek, bo to jest bardzo, bardzo duży moduł. Natomiast mówmy za siebie i o sobie. To jest bardzo ważne. Nie rzucajmy frazesów typu, bo cały zespół się bardzo denerwuje. Ty nie wiesz, czy oni się denerwują. To jest kolejna twoja projekcja. Ty sobie wymyślasz, że cały zespół się denerwuje tym, że pan Janek się spóźnia na spotkanie. A oni to mogą mieć gdzieś, może im to nie przeszkadza. Może tylko tobie to przeszkadza. Dlatego bardzo zachęcam cię do tego, żeby zamiast oceniać, starać się zrozumieć. A jeżeli już nie zrozumieć, to po prostu starać się dowiedzieć, co stoi za danym zachowaniem, co jest jego przyczyną po prostu. Projekcja bardzo mocno przeszkadza w komunikacji. Wyobraźcie sobie taką abstrakcyjną sytuację, że nie pytacie się pracownika, dlaczego zachowuje się w ten albo w inny sposób. Nie wiem, dlaczego się spóźnia, dlaczego nie odbiera telefonu, dlaczego nie odpisuje na maile na czas, dlaczego nie wykonuje swojej pracy należycie. Tylko ciągle macie w głowie jakąś swoją wizję tego, co się dzieje, tak? Czyli ktoś się spóźnia, czyli mnie olewa. Ktoś nie wysyła maili na czas, a to pewno nie ogarnia. Eee, nie wiem, ktoś nie wykonuje swojej pracy tak, jak ty byś sobie życzył, na pewno robi mi na złość. Na sto procent. Na sto procent robi mi na złość. Bardzo, bardzo mocno zachęcam się do tego, żeby rozmawiać z ludźmi o rzeczach, które ci przeszkadzają. Nie tylko w życiu zawodowym, ale również w życiu prywatnym. Natomiast jeżeli mówimy o życiu zawodowym, to warto po prostu dopytywać, co się dzieje i warto nazywać te rzeczy, które ci przeszkadzają, ponieważ pracownicy współpracownicy nie zawsze wiedzą, czego ty oczekujesz. Jeżeli ty jako lider, a znam ich dosyć sporo, natomiast znam mało, którzy kiedykolwiek wygłosili swoje expose, o czym też na pewno nagram odcinek, e, oni też żyją w ciągłej projekcji, bo oni nie wiedzą, jeżeli im tego nie powiedziałeś, to oni nie wiedzą, czego ty od nich oczekujesz. Oni nie mają pojęcia, co ty cenisz, co szanujesz, czego nie tolerujesz, czego nie akceptujesz. Więc bardzo ważne jest to, żeby rozmawiać z tymi ludźmi. Zarówno o tym, co ciebie denerwuje, jak i też zapytać ich, co im przeszkadza w codziennej pracy, w twoim zachowaniu. Bardzo gorąco cię do tego zachęcam. To tyle słowem wstępu, jeżeli chodzi o projekcję. Materiały oczywiście znajdziesz pod filmikiem w linku. Zachęcam do pobrania i do skorzystania. Natomiast przejdźmy teraz do, do rozmowy korygującej, tudzież do przekierowania, różnie to nazywają. Natomiast cel jest jeden i ten sam. E, mianowicie, porozmawiałeś ostatnio z pracownikiem, powiedziałeś mu, co ci przeszkadza, ustaliliście razem, co pracownik zrobi i jaka będzie w tym twoja rola, czyli jak masz mu pomóc. Wyznaczyliście sobie termin, no i spisaliście oczywiście swoje ustalenia. To jest bardzo, bardzo ważne, zachęcam cię do tego. To jest must have, po prostu trzeba to zrobić. Trzeba spisać te ustalenia. Po co? Ano właśnie po to, że po dwóch, trzech, czterech, pięciu tygodniach, czasami po trzech dniach już nawet niestety, zauważasz, że sprawa w ogóle się nie zmieniła. Pan Janek nadal spóźnia się na spotkania, nadal na nie nie przychodzi punktualnie. Co możesz zrobić? No, możesz z nim jeszcze raz o tym porozmawiać, czyli użyć schematu, który był wcześniej. Bo to nie jest powiedziane, że o problemie rozmawia się raz. Można o nim rozmawiać, tego schematu można używać wielokrotnie. Pamiętaj, że to ty jako lider decydujesz, kiedy zacząć przejść na trochę inny ton. Jeżeli uznasz, że nie wiem, odbyły się dwie, trzy, pięć rozmów, jesteś bardzo cierpliwy, odbyło się ich siedem na ten sam temat i przyszedł czas, żeby coś zmienić, bo pan Janek nadal nie wykonuje poleceń albo nadal spóźnia się, powiedzmy, na te spotkania, zostańmy przy tym case'ie, to zachęcam Cię do użycia kolejnego narzędzia, jakim jest rozmowa korygująca albo tak zwane przekierowanie. Bardzo ważne jest, żebyś miał spisane ustalenia z poprzedniego spotkania, czyli z rozmowy o problemie, tak? To do czego zachęcałem, żeby spisać sobie te ustalenia, na co się umawiacie, czego ty jako lider oczekujesz i no i co? I zaczynamy spotkanie, jedziemy ze schematem. Pierwsze co robisz, określasz cel, czyli mówisz mu, że słuchaj, dzisiaj spotkaliśmy się tutaj, ponieważ chcę porozmawiać o problemie, który nie został rozwiązany. Dwa, pokazujesz fakt. Pamiętasz, że ostatnio rozmawialiśmy o tym, że spóźniasz się na spotkania i umówiliśmy się, że więcej już tego nie będziesz robił. Natomiast fakty są takie, że nadal spóźniasz się na spotkania. W ostatnim tygodniu spóźniłeś się trzy razy.
Trzy. Przypomnij, na co się umówiliście. Tak? Czyli ta karteczka, którą Cię prosiłem, to, do której zachęcałem, żeby spisać nasze ustalenia. Pokaż mu, na co się umówiliśmy. Słuchaj, umówiliśmy się, że od dnia, nie wiem, piątego maja nie będziesz spóźniał się już na spotkania. Kolejną rzeczą jest to, żeby upewnić się, że nasz słuchacz, nasz rozmówca nas rozumie. Czy on zrozumiał to, co my do niego mówimy? Czyli czy on zrozumiał, w jakiej on jest sytuacji, że porozmawialiście już o problemie, ustaliliście, co będzie zrobione, ustaliliście, od kiedy to będzie zrobione i obiecaliście sobie, że to problem zostanie rozwiązany. Bardzo istotne jest to, żeby wysłuchać tego pracownika, co on ma do powiedzenia. Wiadomo, że w tym momencie mogą, pokaza- mogą pojawić się jakieś wymówki. Wiadomo, że słuchaj, jestem zawalony, nie mam czasu, ktoś do mnie zadzwonił, Jezu, zapomniałem, telefon mi się rozładował i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, no, sorry, jesteśmy dorośli, tak? I jeżeli ktoś się z kimś na coś umawia, to to ma działać po prostu i tyle, tu nie ma o czym debatować. Kolejnym punktem jest zapowiedź konsekwencji. Musisz jasno dać do zrozumienia twojemu rozmówcy, że nie będziesz więcej tolerował takiego zachowania. Musisz mu powiedzieć, że słuchaj, jeżeli ta sytuacja się nie poprawi w ciągu najbliższych trzech dni, to wyciągnę w stosunku do ciebie konsekwencje. I tutaj uwaga, nie używamy sformułowań będę zmuszony, będę musiał wyciągnąć w stosunku do ciebie konsekwencje. Co to ma być? Ty jesteś liderem, ty podejmujesz taką decyzję. Nikt ci nie kazał, nikt się do niczego nie zmuszał. Prawda jest taka, że to ty widzisz problem, że pan Janek spóźnia się na spotkania, to jest twój problem. Więc nie możesz powiedzieć temu panu Jankowi, że ktoś mi kazał wyciągnąć w stosunku do ciebie konsekwencje, albo ktoś mnie zmusił wyciągnąć w stosunku do ciebie konsekwencje. To ty jako lider podejmujesz tę decyzję. Więc mówisz panu Jankowi, że wyciągniesz w stosunku do niego konsekwencje, jeżeli dana sytuacja się nie poprawi. Nie musisz w tym momencie podawać mu, co to będzie. Na temat wyciągania konsekwencji porozmawiamy na pewno też w kolejnych odcinkach. Natomiast w tym momencie to nie jest ten czas, żeby mówić, że przez, jeżeli sytuacja się nie poprawi, to przez kolejne dwa tygodnie nie będziesz mógł używać samochodu służbowego do celów prywatnych albo zostaniesz usunięty z listy owocowych czwartków. Tak? To, to nie jest to miejsce, nie ten moment. Bardzo ważne jest, żeby po przekazaniu informacji o konsekwencjach zapewnić tego pracownika, że my w dalszym ciągu rozmawiamy o zachowaniu, a nie o nim jako o osobie. Musimy go zapewnić o tym, że my uważamy go za bardzo dobrego pracownika, że my uważamy go za bardzo, bardzo dobrego pracownika, natomiast jego zachowanie jest dla nas nieakceptowalne.
Przykładowe zdania, które możesz w tym momencie użyć, znajdziesz oczywiście w materiałach pod tym filmem. Oczywiście za darmo. Zachęcam Cię do pobrania. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Na pewno bardzo mi to pomoże. No i cóż, i przechodzimy do podsumowania. Zachęcam Cię po raz kolejny do tego, żebyś spisał sobie te ustalenia, bo gwarantuję Ci, że do tej rozmowy jeszcze wrócicie. Może nie z panem Jankiem, ale no, czasami trzeba wrócić dwa, trzy razy do tego samego tematu. Bardzo ważne jest to, że żeby być konsekwentnym. Bardzo ważne jest to, żeby być konsekwentnym. Jeżeli powiedziałeś dzisiaj na rozmowie, że za trzy dni sytuacja ma się powtórzyć, poprawić, przepraszam, cóż za freudowskie przejęzyczenie. Za trzy dni sytuacja ma się poprawić. Jeżeli po trzech dniach sytuacja się nie poprawia i powiedziałeś już panu Jankowi, że wyciągniesz w stosunku do niego konsekwencje, no to czas przekuć słowa w czyn. I powinieneś wyciągnąć te konsekwencje. Ponieważ jeśli tego nie zrobisz, to pan Janek stwierdzi, eee, co za gość, pogadał, pogadał i nic z tego nie ma. No i chyba nie muszę ci mówić, co się stanie. Wszystko wróci do, do starego standardu, czyli dalej będzie się spóźniał, bo będzie miał mylne poczucie, że pogadałeś, pogadałeś, będą konsekwencje, nie ma ich, pff, whatever, niech se robi, co se chce. Rozmowa korygująca to jest trudna rozmowa i należałoby się do niej bardzo dobrze przygotować. To nie jest tak, że weźmiesz sobie kartkę, przeczytasz sobie poprzednie ustalenia, no i jolo, jedziemy. Bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś zachował strukturę, którą Ci dzisiaj tutaj przedstawiłem. Oczywiście znajdziesz ją też w materiałach pod tym filmem. I zachęcam Cię do tego, żebyś się przygotował do tej rozmowy wcześniej, bo ta rozmowa jest trudna zarówno dla Ciebie, jak i dla pracownika. Pamiętaj o tym, żeby zapewnić tego pracownika, że Ty rozmawiasz o problemie, a nie o nim jako człowieku. Pamiętaj o tym, żeby przyłapywać ludzi na tym, co robią dobrze i pomimo tego, że popełniają błędy, żeby dostrzegać w nich to, co robią poprawnie. Pamiętaj, że pozytywna komunikacja bardzo, bardzo pomaga w pracy codziennej i w życiu codziennym w budowaniu zespołów. No cóż, myślę, że na dzisiaj to tyle. Nawet jestem pewny. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. No i cóż, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się cieplutko.